Aktualizacja co do tematu zbanowania Dranhisa na Anarchii S M P. Powiem wam o zmianach na nowym sezonie Anarchii S M P, no i kiedy będzie pierwszy odcinek z tego sezonu. Nitro miał kolejny wypadek, Neymar ogłosił, że to jego ostatnie mistrzostwa świata. Budda powiedział, że B M W M trzy warte około miliona złotych będzie do wygrania. Szybki codzienny news tylko tutaj, a więc zostaw lajka za takie poświęcenie, dwieście lajków i widzimy się we wtorek na następnych newsach. Suba też zostaw, żeby być na bieżąco i dziękuję za siedem tysięcy, a więc już teraz będą o wiele częstsze newsy. A teraz lecimy do pierwszego newsa. Nitro miał ostatnio kolejny nieszczęsny wypadek. Z tego co wiadomo, podczas live'a na tej platformie nowej, Kick, na której swoją drogą ogląda go naprawdę dużo osób, jechał autostradą, no i na środku była jakaś paczka z jakimś boilerem czy coś tego typu.
Wróci stream, bo jechaliśmy i patrzcie na to. Zobaczcie, tu jest jakiś boiler, który spadł z przyczepy. Uważaj!
O kurwa, co to było?
Co to było tam? Coś było na drodze, stary.
O kurwa.
Coś było na tym. Jakiś karton to był czy coś?
Ta, to nie karton, stary, to jakaś cegła jebana tam leży.
Ja pierdolę, ty.
O kurwa.
Karton był jakiś na drodze. Zaraz zobaczymy. Niesamowite.
Wiemy też, że Nitro nie prowadził samochodu, tylko jego kolega Jasiu. Jakoś dużych szkód nie ma, no ale nie wiem jak wy, ale Nitro ostatnio nie ma szczęścia w ogóle. Stracił dwa kanały na YouTubie i został z YouTube'a w sumie usunięty, na Twitchu ma bana i jeszcze wypadki, które ostatnio już ma często, bo ostatnio rozbił swoją B M W, a teraz kolejny samochód nie z jego winy. No ale jednak będzie trzeba to naprawiać. Naprawdę no fajnych czasów Nitro teraz nie ma. No ale to tyle tego tematu, teraz następny. Neymar ogłosił, że to był jego ostatni mundial. Ogłosił to, gdy Brazylia odpadła i zszokował on tym wiele fanów. Powiedział on o tym w wywiadzie, że odchodzi prawdopodobnie z reprezentacji, no ale to jeszcze nie jest pewne. Jednak pewne jest, że na mundialu nigdy już go nie zobaczymy. Po takiej ciszy, którą spowodował, wyszła informacja od niego również, że jest psychicznie zniszczony. Jest to dość smutne, bo miał łzy w oczach, gdy to wszystko oświadczył i było widać, że jest mu ciężko. Na następnym mundialu będzie miał trzydzieści cztery lata, więc może zmieni zdanie, jednak po tym wszystkim na to się nie zapowiada. Możesz wygrać samochód warty około miliona złotych, ale dokładniej kosztuje on jeszcze więcej. Budda, czyli youtuber, który bije ostatnio rekordy swojej popularności i zasięgów, ogłosił po swoim zastanowieniu, że B M W M trzy, które wykupił od Isamu, przerobi na jeszcze lepsze. I uwaga, wydał on na to naprawdę setki tysięcy złotych. Jest to B M W jedne z tysiąc dwieście sztuk na całym świecie. Wszystko w tej B M C jest totalnie na fulla, no i jest po prostu piękna. Już siedemnastego grudnia Budda ogłosi, jak będzie można wygrać ten samochód, ale będzie to pewnie w postaci jakichś losów, które będzie można kupić za dwadzieścia złotych lub więcej i wtedy będziecie mieli większe szanse. Budda stawia coraz większe poprzeczki dla polskiego YouTube'a, żeby je przebić i też aktualnie wyznacza on nowe na polskim YouTubie. Oczywiście jeżeli będziemy wiedzieć więcej w tej sprawie, to o was o tym powiadomię, a teraz następny News. Teraz opowiem wam o zmianach w nowym sezonie Anarchii, który niedawno wystartował. Ale najpierw chciałbym przeprosić, że w ostatnim odcinku było niedociągnięcie z mojej strony z Dranhisem. Z tym jakby zbanowaniem Dranhisa na tym nowym sezonie. Faktycznie podałem tą informację trochę za mocno i trochę za mocno ją przekazałem wam. No i nie powinno to tak wyglądać. Generalnie chodziło mi o to, że Dranhis prawdopodobnie został zbanowany, jednak nie dopowiedziałem, że jest to możliwe, bądź jest to nieprawda. Powiedziałem również, że jest to źródło potwierdzone, jednak nie do końca, bo był to widz na Discordzie, który po czasie przyznał się, że może być to nieprawda i też ja to do, dogłębniej sprawdziłem po tym odcinku. I faktycznie nie było to potwierdzone źródło. Wiele z twórców na starcie nie było, ponieważ nie mieli czasu. Nawet Samafik napisał w komentarzach pod moim filmem, że niektórzy nie mieli po prostu czasu. Jednak Dranhis z niektórych informacji wynika, że faktycznie został zbanowany. Wiele osób też tak twierdzi w komentarzach, ale czy to prawda czy nie, aktualnie wam niczego nie mogę potwierdzić ani zapewnić. Jeżeli będą nowe informacje dokładne, które zaprzeczą lub potwierdzą usunięciu Dranhisa z Anarchii, od razu was o tym powiadomię. Teraz opowiem wam o zmianach, które zaszły już teraz na nowej Anarchii. Są to dość małe zmiany, które są potwierdzone, jednak ja spodziewałem się czegoś lepszego. Są to zmiany dotyczące braku na przykład możliwości netherite'owej zbroi, nie będzie krysztali ani elytr. Brak krysztali to brak krystal P V P, co ludzie też lubili, jednak było to mocno O P. No a brak elytry to też może dużo naprawdę zmienić. Są to dość małe zmiany, ale mogą zmienić dużo. Jednak to żadna nowość, na którą tak dużo osób czekało, w tym ja. Są to tylko takie informacje, a więcej nie mamy. Jednak jeżeli faktycznie tylko to się zmieniło, to trochę słabo i trochę się zawiodłem. No ale kiedy będzie pierwszy odcinek z Anarchii nowego sezonu? To pytanie zadaje sobie dużo osób i ten temat powstał głównie dla was, którzy w komentarzach pod moimi filmami i nawet na Discordzie do mnie dużo osób pisze, kiedy może być ten odcinek. Niestety muszę was zmartwić, ale nie mamy żadnych informacji w tej sprawie. Jednak z uwagi na to, że sezon wystartował już jakiś czas temu, to bardzo możliwe jest, że pierwszy odcinek będzie na dniach. A mówiąc na dniach, myślę o tym, żeby było to na przykład za parę dni, po prostu za dwa, trzy, cztery dni, może nawet jutro, nie wiadomo. Niestety, nie ode mnie to zależy. Lub za tydzień, albo nawet dwa. Nie można tu nic przypuszczać, no bo nic nie jest pewne. A więc to tyle w dzisiejszych szybkich newsach. Ja lecę i oczywiście już pojutrze następne newsy. Nie.